Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Jesteś to lepszy. Ale sprawdzimy, czy to też będziesz lepszy. Szybko się wytrzymałeś. Kto pierwszy na górę?
W życiu tego nie zrobię sam. Ja od tego mam, człowieku, najlepszego swojego Pokemona.
Tak, chcesz grać? To patrz! Geniu! Hop, dawaj. No.
Genek, tylko na tyle cię stać? Patrz, co ja wylosuję. Majshi, wybieram cię!
Kurwa, co jest? Mogłem lokomotyw wziąć, opier...
Do bagażnika to się przyzwyczaiłem, ale z tym pokebolem to cię p***bało.
Sytuacja wygląda tak. Z racji tego, że jestem stary i on też jest niedołężny, nie będziemy wchodzili na budynek, który posiada szesnaście pięter, ale mamy naszych e, przyjaciół, którzy zrobią to, aby zdobyć zawartość tej tajemniczej walizki.
Jeszcze wylało, kurwa.
Trzy, cztery.
Dobra, biegnij se, ja se dojdę.
To jest kolejny odcinek, w którym znowu musiałem się dużo napracować.
Już mi się tlen kończy. Kurwa, to jest piąte piętro, już kurwa się wyjebałem.
A, jest szesnaście pięter. Nie dobiegną. Zapomniałem, myślałem, że dwanaście.
Winda tak trzęsie, czy Majsi tupie?
Może być już Majshi.
<laughs> Co jest? Pipuś, dawaj.
Co mi nagrywa w ogóle?
Oba, kurwa, jakie widoki.
Wyżej, wyżej.
Nie stynkaj, dawaj, chodź.
Weź mi na górze wody daj.
Zaskoczyli mnie. Oni są teraz dwa piętra wyżej, na dziesiąte dobiegli. Ej, oni są pojebani.
Ja bym wiedział, co w tej walizce jest, to może bym szybciej biegł.
Tato, kocham cię.
Stary, jest dwunasty, jestem przekonany, że nikogo tu z nich nie ma. Oni byli piętro wyżej. Tam były trzy upadki Chrystusa.
Doszedłem jako pierwszy wrączanin bez tlenu. Rozkładam obóz czwarty. Jutro uderzamy na szczyt.
No niemożliwe, że dobiegli. No nie, no oni tu są.
A tu jest na samej górze już? A gdzie detale? Zgubił się.
My was szukaliśmy, chcieliśmy, chcieliśmy wam wodę zostawić.
Pierwszy wrączanin bez tlenu. Bez raków. Atak szczytowy. Godzina
Na pół? No kurwa, poczekałem na ciebie, bądź dobrym kumplem, nie?
Uuu, włoskie.
Pokaż, pokaż. Smak zwycięstwa. No pokaż no trochę.
Ojeju, jaka dobra.
O. Szacun za wytrwałość.
Szacun.
Postawię ci setę z tej dość.
Ja do Stokrotki pójdę kupię.
Więc jestem wygrany. O Jezu.
Co wy pierdolicie, że oni tu już są?
Jak antylopy tam napierdalali. Oni już są po setce, już wody się napili.
A ja ledwo widno, to jest zdążyłem dojechać. Ale który był pierwszy?
Twój Pokémon wygra.
To niech czyni honory.
Wszystko, co tu jest, jest twoje i możesz przejebać.
Kurwa, no. Myślałem, że więcej trochę będzie, ale...
No jak więcej, patrz. Miało być sto złotych, jeszcze dołożyłem od siebie, kurwa.
Ale fajnie, kurwa. Ty, Majsi, ja cię lubię, ty jesteś dobra morda, zaczekałeś też na mnie na schodach, co prawda na dole, nie na górze, ale trzymaj. Będzie sota.
To schodźcie, chłopaki, my zjeżdżamy.
Nie, nie, już teraz wracamy, kurwa, windą.
Daj mi spadochron, ja, ja...
Proszę cię.
Nie, no ja.
Zobacz, patrz, dotknij. Chodzi, nie?
Chcecie tu?
No wezmę, wezmę, bo możemy zemdleć w połowie.
Mam nadzieję, że kurwa, następne nie będą jakieś mocniejsze.
Nie. Jak pił tą setkę, ona... Taki on pił. Smak zwycięstwa.
Ojeju, jaka dobra. O. Kurwa. Aj. Mi już starczy wysiłku na trzy lata.
Chłopaki mieli bardzo wymagające wyzwanie, ale teraz ja z detalerzem mamy, wydaje mi się, że dużo bardziej wymagające wyzwanie, bo musimy zapełnić tego boksa dobrocią i tą dobroć sprzedać jak najdrożej.
O jest cięższe.
Mystery Box, zadanie ja kontra Detal. Lampa solarna dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wbijana.
Dwie. Człowieku na podwórku, a jak nie ma podwórka, to na balkonie.
Dobra, stresuję się troszkę bardziej niż przed przejęciem siłą pierwszej kamienicy w życiu, bo teraz wcieliłem się w rolę faktycznie takiego youtubera, nie?
Ja bym kupił też jakąś świeczkę.
To nie ma zapachu.
Nie, zapachową weźmiemy.
Jest chyba taka cmentarna.
No, to źle się będzie kojarzyć.
Cztery paki sadzamy?
No, będzie git.
Cztery paki będzie git. Będzie lekko, człowieku. Z pieniędzy każdy jest zadowolony. Wygrywamy to.
Uwaga, uwaga. Oho, zobacz.
O cholera, jasna.
Okej, spokojnie, w razie W pomogę.
Dzisiaj jesteśmy. Dzisiaj jest ten francuski dzień.
Jaki?
Wieża Eiffla, a przenoszą.
O, państwo z dzieckiem, państwo, państwo z dzieckiem, państwo z dzieckiem.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Bo będzie miała świeczuszkę, mężowi da, a on jej da swój przedłużacz później.
Tak, przedłużacz. No.
Czyli chcieli państwo od nas zakupić Mystery Boxa za jakąś skromną opłatą, a tam w środku może być więcej albo mniej, a zależy ile państwo zaproponują.
Termometr.
Termometr, to za każdy używa.
No coś by jeszcze się przydało.
To możemy do innego sklepu iść.
dwadzieścia? pięćdziesiąt.
Warto, proszę pani. Czy te oczy mogą kłamać? My nie jesteśmy...
pięćdziesiąt? pięćdziesiąt. Dobra, mamy to.
Tak?
Do apartu chodź.
No to chodź. Te okrągłe, tak?
To albo to.
Te kuleczki weźmiemy, tak.
Czyli ja wtedy pani zapłacę?
Przekaz pudełko ładnie.
Proszę. Możecie państwo otworzyć, czy...
Lekki.
Zamienili Państwo pięćdziesiąt złotych na czterysta. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję serdecznie. Pudełko można zachować, też trzy dychy kosztowało. Easy win. Więcej niż pięć dych Szymon nie wytarguje. Nie ma chuja.
Taką piżamkę seksowną do spania. M K bezpieczniejsze.
M K bezpieczniejszy.
Dobra.
Jak będzie trochę za luźna, nic się nie stanie.
Pod gigabułę.
Eee, kurde, powiem ci, że boję się trochę.
Nie ma szans. Nie, nie ma szans.
Za szybko z, par z partyzanta żeś poleciał na to.
Tak.
Myślisz? Chłopie, za pięć dych takie pudełko. A, to było wszystko coś tam.
Tak szczerze zaczynamy od stówki. Ile pani jest w stanie dać? Ja chcę stówkę.
Szymon ma dobre serce, więc dalej podtrzymuję, że za więcej niż pięćdziesiąt złotych tego swojego Mystery Boxa nie sprzedał.
Może osiem dyszek?
Za osiemdziesiąt pięć oddam, bo potrzebuję piątkę na parking. osiemdziesiąt pięć bliczkiem?
Spoko. Pasuje.
Wyżej.
Łatwiej było sprzedać Mystery Boxa niż odnaleźć się w tej pieprzonej Poznani. Pamiętaj, Adam, mamy kamerę, musimy uważać na te gangi, które tu grasują, nie? Bo to pięć dych możemy jeszcze kurwa stracić.
Wow.
Jakby jest mocno, nie?
No jest mocno. No to zostawię sobie dla siebie.
Mówiłem, że wiem, że pani niezadowolona.
Nie no, w porządku.
I tam jakieś, nie wiem, po co to
To jest? O
Mogę
kupiłem, ale...
kurczę.
powiedzieć tak, że to, co pani wysłała, to ta świeczka to już na zero wychodzi pani.
Tak, to
No.
No to mogę powiedzieć.
świeczka chyba...
O kurczę.
osiemdziesiąt pięć, jakoś tak.
Pozostaje tylko czekać. I tak przegra. Twoje też takie ciepłe?
Mm.
Nie no, mega w porządku. No przyda się wszystko na pewno, nie?
Tak.
To dużo zdrówka życzymy i dziękujemy za siano
Piąteczka.
Miłego dzionka życzę,
na kebab.
Dzięki.
miłego.
Stary, a za ile kupiłeś środek?
Za czterysta.
czterysta pięćdziesiąt gdzieś, nie?
Ale trochę można powiedzieć, że jest remis, bo wy kupiliście za cztery i pół stówy i za osiemdziesiąt pięć sprzedaliście, a my za cztery stówy i za pięćdziesiąt sprzedaliśmy.
Kurwa. Procentowo trochę tak, no.
Procentowo to jest tyle samo.
No to i tak się nie kalkuluje, nie, nie, nie.
Nie.
Driftowanie dookoła własnego Pokemona.
Kto bliżej, ten wygrywa.
Czyli on, bo on będzie jeździł Gienkowi po paznokciach, a ja spróbuję nie zabierać jego. <laughs> Patrzcie jego On tu nie chce być.
Więcej niż jedno kółko, wchodzę tutaj na Oponeo i zamawiam. Zgadza to deal, jak nie, to blokujemy auto i koniec. Ja wracam, bo to fit.
Twardy jest, twardy jest, twardy jest.
Mam no... Nie mam drugich jak coś, bo wziął wszystkie.
Co jest?
Oj, co jest? Uczył mnie detailer, a nie jakiś, wiesz.
Za pierwszy... No już liczę, już liczę koszty.
No i nowe oponki.
Przepraszam, Tomek, ale tak się kurwa wie.
Ale się nie nie mam, mam nowe.
Będzie dobrze, nowe, bo dzisiaj zamówiłem.
No to patrz. Ale to milimetr.
O,
Łatwo. Jezu, jak ja lubię B M ki. Na chuj te Audi kupować. Ale jutro ich rozjebiemy.
Ale dzisiaj i tak my wygraliśmy dzisiaj.
No tak, no.
A, bo myślałem, że remis przez to, że krzyknąłeś, że się ruszyłem, nie? Ale
Nie, Stary, Dwa, dwa, dwa razy obok jechał ci tak, patrz, tak.
nie, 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 nie.
Tak. Tak. Na YouTubie są dwie B M ki z Afriko, ale ta się nie rozjebała. Zajebista, dojebana, piękna.
Ani w rowie, Ani na policji.
czerwona. Tak, ja by nigdy w życiu się nie rozjebała. To jest najlepsze auto, jakie możesz dostać za zupełnie zero złotych, bo ja po prostu się pozbywam aut z mojego podwórka, bo jestem pierdolonym szejkiem Zjednoczonych Emiratów Średzkich. Habibi! Habibi, come to Zjednoczone Emiraty! To jest najsławniejszy Erik Canciano Esperidla, siema mistrzu dobry.
Escuriano jest.
Erik Canciano Esperidla to jest legendarny chiński, japoński zapaśnik i kulturysta średzki. Erik Canciano. Canciano Esperidla.
Jest Gemela Fest.
O człowieku.
Fajnie, fajnie, ale o swoich ludzi trzeba dbać. Podjedźcie tu Wito, żeby za daleko nie mieli, żeby się schować do ciepłego.
Czy tu jest alkohol w tym y, barze? To y, chodź na małego, bo ja...
Tak. Idźcie se ciupnąć?
Ja na trzeźwo nie wejdę. To jest gorsze niż to morsowanie.
Kto wygrywa, nie pływa w stroju. Kto przegrywa, pływa w stroju, żeby zasady były jasne.
Raz, dwa, trzy.
Targuj się.
Powiem tak, wiesz, że jestem z Wronek, jestem biedny, alimentów nie dostawałem, sto złotych i... Ja mieszkam we Wronkach, tam gry psują, ja nie mogę.
A człowieku, a w Łodzi wiesz co mi zrobią? Mi ostatnio serce wyry, wyryli na, z tyłu na głowie.
Ja mi kropkę chcieli dać.
Musiałem to zgolić, bo mnie zabili.
Proszę, sto pięćdziesiąt złotych, bracia.
sto siedemdziesiąt pięć i stawiasz szota jeszcze na wyjściówce. <laughs> Ja pierdolę, ale jestem sprzedajną kurwą.
Pierwszy raz zebraliśmy się na moim kanale nad Zalewem Średzkim, aby zobaczyć piękny skok. Chłopacy nie wiedzą, że ta piłka jest jakby dodatkiem, bo oceniamy wskok do wody. Piłkę rzuci Detailer, bo to jest największy cham, jakiego znam.
Ja tu będę z lornetką wszystkiego dopatrywał, czy jest bezpiecznie. Przygotowywują się już.
Ale ciasne!
Figa wystaje.
Ale masz ciupagę.
Chciałbym tylko zaznaczyć, że Gienek nigdy w życiu nie był bardziej upokorzony niż w tym momencie.
Ej, dorzuć pięćdziesiąt złotych!
Schowaj pępuś, bo jestem zazdrosny.
Jak długo woda płynie w warcie, tak długo Amika gra za żarcie. Do upadłego zawsze gramy i Gienka zwyciężamy.
Dzieci tu chodzą, kurwa, zobacz jak ja wygląda. Jakbym miał fujarkę większą, to by to wyglądało, ale... A wchodzi mi?
Gotowi jesteście, moje małe rybcie pipcie?
Ona jest tak
Piłka!
Dwa! Jeden! Poszli!
Yeah!
And the winner is Majsi! Wygrywa całe sto siedemdziesiąt pięć złotych i voucher na alkohol w barze.
Ej, naprawdę, te sześćdziesiąt kilo to tak łatwo obolić. Dajcie mi w klaudzie kogoś takiego.
Ten mu, za, ten mu widzę zakłada balachę, a Majsi go tak muchę ręką tak.
Nie no, Majsi poszedł do jakiejś freak fightowej federacji, wszystkich zajebał.
A Gienek.
O w ogóle, wy nie wiecie widzowie, Majsi miał mieć walkę w High League'u, tylko stwierdził, że pierdoli to i pojechał na dwa tygodnie wakacji, potem wrócił, wrócił i zapomniał włączyć live'a przez następne dwa tygodnie.
Tylko był błąd życia.
I zapomnieli o nim wszyscy.
Błąd życia.
Dlatego wskrzeszamy gwiazdę wroniecką.
Tak jest. A dzisiaj wieczorem, jak tajemnicza Monika. Bandura!
Nie mogę, zapakuję graty, wyruszę w drogę.
Eryczku, a może jakieś fryteczki byś chciał?
Tak.
No i ci fryteczki kupię za tą piosenkę. Piękna.
Bardzo ładnie pan śpiewał.
Pa! Tygrys T V! Dobrze, że cię tu przywiózł, bo mamy wszystko gotowe.
O matko, nie!
No jak nie?
Ja wskakuję!
O co ci chodzi?
No nie, no wskakuję w to zaraz.
A, myślałem, że matko nie mówi. Ja, ja się, ja się naszykowałem.
To najpierw wejdę, a później zobaczę.
To już było w wodzie.
To już jak chcecie, ja to nie
Nie no, to jak już to...
Nie no, jak pierdalniesz
uczestniczę.
Ale widziałeś, co zrobił? To już jak chcecie.
do wody, to zrobisz na mnie naprawdę ogromne wrażenie, nie?
Jak? Jak chcecie, to ja w tym nie uczestniczę.
To antaslago dienta fleria namago.
Jeszcze masz, jeszcze masz keczupik. O kurwa.
Dżefi fai fai fai, dżuera fori amai.
Kiedy ty się włoskiego nauczyłeś? Viva Italia!
Wai ti wo fai, wo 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 wai, wo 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 wai, o wo wai.
Znajdujemy się w Zjednoczonych Emiratach Średzkich. I dziś wam zaprezentuję najwyższy punkt, który znajduje się w tym oto Emiracie. Co jest dziwne i zaskakujące, nie tylko w Dubaju nawożą piasek, aby utworzyć coś niesamowitego. U nas nasz ostatni burmistrz El Hadib Baladan Nawiózł nam pizdu piasku i mamy górkę świętego Eliasza Makumby. A przyjechaliśmy dziś, ale z fajnymi samochodami, najładniejszymi samochodami, jakie znam. Jest to samochód numer jeden. Numer jeden to jest samochód taki oto. Proszę Tomeczku, czy możesz ściszyć dyskotekę? Z tej strony B M W, piękne, uwaga, cudowne i co najlepsze, za darmo. B M W za darmo kropka p l. Jest to akcja, którą zrobiliśmy z detailerem dla naszych wspaniałych widzów, bo nam dają dużo. Dlatego mamy takie fajne fury, więc wy też musicie mieć fajną furę w garażu i jeśli ten odcinek będzie miał dużo lajków, to my na pewno zrobimy kolejną akcję. Ta B M K czterysta dwadzieścia koni, koni od chuja. Tyle co w naszych Zjednoczonych Emiratach Średzkich. Tu jest B M czka. Jak ci się podoba? Psz, nie ma problemu, możemy zrobić, jeśli tylko chcesz, lotkę. I ona będzie do wygrania. Tu? Ho, chyba wróciła. Tak najprawdopodobniej się stanie. Wyjechała z Emiratu, posiedziała chwilę u Kwaśniewskiego i chyba wraca do nas, bo on sobie kupił Maybacha X sześć i jeszcze siedem innych aut. Więc chyba, jeśli Tomek pokaże, że ma wielki chuj i ciężkie jaja, kupimy tego skurwysyna z powrotem do nas. No zobaczcie, jak to się prezentuje. Czy ja nie wyglądam jak pierdolony Bóg? Nie przechylaj się do przodu. Tak nogi. Teraz sześć, sześć. Trzymasz się, człowieku, jakbyś, jak grzeb do dupy.
Geniu, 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 plan jest taki.
Daj jakieś porady, no.
On ma nadwagę, więc będzie mu łatwiej w dół lecieć, nie?
No.
Musisz go jakoś podciąć, sfaulować, żeby upadł.
Ja na S C we Wronkach na tych pojebów wchodzę.
Ty, może czwórkę?
Będę musiał użyć środku jakoś takiego.
Jakoś takiego
Przymu-, przymusowego.
Przymusowego. Idziesz na górne kojo, frajerze.
Bijemy się o złotych dwieście.
O! Miesięczna wypłata.
Tak? I uwaga, można zarobić drugie dwieście, robiąc power skok na skoczni. To nie ma
Dzień dobry Polsko, dzisiaj jesteśmy w Wednesday Wielkopolski. Trzy, dwa, jeden, poszli! Żyję! O kurwa!
Podniósłbym go, ale kurwa muszę biec.
Żyję! Ale będą dwie stówy za skok! O kurwa! Nie widzę, jest! Jest, dwie stówy! O!
Ja pierdolę. O! Pisknął.
Ale jak te nóżki tak podciął, co ja tak...
Ej, kask pomógł fest!
Co?
Ja żyję!
Nawet mnie grawitacja ciągła. Więc mówię do niego tak. Zrób tak nogi, jak gęś, plecki do tyłu i tak.
Za to, że cię...
Kurwa, kurtkę rozjebałem.
Nie martw się, kurwa.
Ja usłyszałem tylko kącie, jak się śmieję, mówię, ale była kurwa gleba.
O, tu pierdolno, zobacz!
Tu!
Zobacz, jaki slajd jest!
Ja przebiegłem dziesięć metrów, kurwa.
Ale żyjesz?
To na chuj ci ta kurtka była.
Ona miała chronić, kurwa.
Kupię ci nową. A co to, ile kosztowała?
tysiąc czterysta.
Nie kupię ci.
To się nie dało wyreżyserować, kurwa, tego, tej gleby. A ja tak, wyjebałem się. Mówię, chuj, skok dwieście ziko, kurwa, lecę. I ja tylko po skok.
A, jak, jak w G-klasie. Ej, no jest y, spartańsko. Warunki takie jakby nie luksusowe, ale to też nie ma być luksusowe.
Jak Rolls Royce.
Jak Rolls Royce, no!
Dobiją trzydzieści tysięcy na Instagramach, czyli tyle, co kosztuje to auto, po prostu pojedziemy i kupimy.
I to jest bardzo dobry pomysł.
No i mamy koniec tej cudownej przygody. Rany wojenne nawet u starego na twarzy. Żebyście dostali więcej jego kontentu, zostawiajcie dużo lajków, piszcie komentarze, wpadajcie na mojego Instagrama.
Co my, kurwa? Ekipa Friza do chuja, pieniądze dawaj.
A
Ta, a co my kurwa, tak to se rób ta kurwa Gen Z w chuj, a nie na.
Adam, masz jakieś polskie?
Za robotę.
Podzielta się.
Łe, kurwa. Bęk.